A co sądzi Pani o obecnych y, artystkach, które na przykład królują na polsk-, polsko-, w polskich rozgłośniach radiowych, y, a niekoniecznie na przykład później na żywo okazuje się, że nie radzą sobie y, ze śpiewaniem i chociażby na takiej scenie jak Idol mogłyby sobie nie poradzić?
Większość gwiazd by sobie nie poradziła e, tutaj na tej naszej scenie. E, no takie czasy, że można w studio wy, wyczyścić dźwięk, można wszystkie błędy poprawić, a potem przychodzi życie, żywioł, prawda i się, prawda się okazuje naga.
Czy są takie wokalistki czy wokaliści, y, które jak Pani słyszy, to na przykład zmienia rozgłośnię radiową?
No naturalnie, to jest większość.
To kto na przykład?
A akurat. Żeby mi później obsmarowali, nie? Dziękuję bardzo.
A czy słyszała Pani najnowszy singiel Gosi Andrzejewicz, która próbowała też, y, chciała się dostać do Eurowizji, ale niestety jej nie zaakceptowano do tych polskich preselekcji?
Gosia Andrzejewicz nie jest yy, artystką, która mnie interesuje.